I mamy przygotowane wielkie, duże namioty na kemping, bo wyjeżdżamy z naszej wioski. Zabieramy te namioty. Ty masz, Majki, niebieski, wielki, jaki fajny, przymocowany.
Tak, już go biorę.
Zabieraj go, ten namiot i bierzemy, jedziemy do lasu.
E, zwijam. O, mam go.
Wyjeżdżamy ze Smilandii. O, ma fajnie tak, chodź, <laughs> patrz jaki wielki.
Gdzie wy jesteście?
<laughs>
Pakujcie wszystko, już jedziemy.
Tutaj!
Tak, tak, pakujcie, tak, pakujcie.
E, dobra, zwinę go.
Wszystko pakujemy do skrzynek i odjeżdżamy.
E,
Jesteśmy przygotowani. Odjeżdżamy ze Smilandii. Jedziemy na kemping do lasu. No to w takim razie siadamy na wycieczkę, wskakujemy.
Skakujcie wszyscy, dawajcie.
Wszyscy są w środku? No to
Jestem!
Jesteśmy.
odjeżdżamy! Odjeżdżamy ze Smilandii. Pa, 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 machamy Smilandii. Widzowie, robimy wyścig.
Na przygoda!
pa!
Kliknijcie łapeczkę w górę, kto lubi jeździć na wycieczki, na przygody. Kliknijcie łapeczkę, zostawcie, a my jedziemy! Woohoo! Zasuwamy! O, i już jesteśmy blisko tego lasu, do takiego wielkiego lasu dojechaliśmy. To będzie idealne miejsce, abyśmy zrobili wielki kemping. O, tutaj może!
Ale daleko pojechaliśmy.
O, są jakieś dziki.
O, dziki.
No daleko, w środku w lasu, dowiedźmy do lasu jeszcze. Ho, ho, wjeżdżamy do lasu.
O, jeszcze głębiej. O.
Jeszcze wjedźmy tutaj sobie.
Ja kocham kempingi, będzie super.
Tak, będzie super, zróbmy to jeszcze głębiej w lesie. Tak, tak.
O, i lisy tu są.
O, jakiś lis.
<laughs> Lis, patrzcie, lis tu stoi. Jaki, ej, czemu ten lis jest jakiś dziwny? On na głowie ma...
Eee.
Eee...
Jakiś dziwny lis tutaj jest, nie wiem czemu, dobra.
Tak, jakiś brudny chyba.
Może takie lisy, może takie lisy wyglądają. Dobra, no to może zróbmy w takim razie gdzieś tutaj, może ten kemping. Czekaj, gdzie byśmy go tutaj mogli zrobić? Może tutaj wjedźmy, czekaj, pod górę wjedziemy?
O, tu jest fajnie.
Wjeżdżam pod górę! O, wjechałem!
O, tu jest ładnie. Uuu.
A uważaj na drzewo!
Dobra, dobra, prrr, wiśtawio! Okej, tu jest idealnie. Tak troszeczkę ciemno, o, fajnie.
Ej, zgubiliśmy, chodźcie, patrzcie, tutaj
O,
Jesteśmy, aj, zgubiliśmy, to weź to, weź to, weź to.
zgubiliśmy te.
A zrobimy w tym miejscu może.
Ech.
O, kemping będzie tutaj.
to jest idealne miejsce.
Tu jest idealne miejsce. Rozwalamy to drzewo! Rozwalamy to drzewo. Siekierki weźcie, wyciągnijcie. A ja postawię tu namiot. I tu siekierką trzeba to rozwalić.
Już rozwalam.
Bo z łap, z łapki będzie ciężko. I zróbmy sobie miejsce. A idealnie, wow, leci, leci, leci!
Uwaga, leci!
Ole walnięcie!
Wow.
Patrzcie, jakie dużo. Oj, znikło. Widzicie, te drzewa spadają.
Niko, nie rozwalaj wszystkich drzew.
Dobra, już wystarczy.
Jak to nie?
Ej, uważaj, nie, nie wystarczy.
Wszystkie!
Dobra, dobra, nie tak tyle, spokojnie, spokojnie.
Niko!
Dobra, to jeszcze dwa i tyle. Dobra, i tyle wystarczy.
Tak jest, ale tu fajnie jest.
Dobrze, yy, w takim razie postawmy namioty. Weźmy namioty. Ja swój postawię, tutaj mam wielki taki namiot, zobaczcie, duże namioty mamy. Yy, będziemy fajnie robić kemping, będziemy się super bawić. To może ja postawię swój, o tutaj. Puu, dobra, postawiłem, tutaj będę miał wejście. O, do mojego namiotu!
Ale te namioty zajmują dużo miejsca, nie możecie trochę mniejszych?
Ale elegancko. No i tutaj sobie postawię siedzenie, o, w tym miejscu będę mógł sobie usiąść w namiocie, patrzcie, ale fajnie, ale kozak.
Ej, fajnie.
<laughs> Będzie super, będzie super.
Uuu, przytulnie tu masz.
No, bardzo przytulnie, jeszcze sobie postawimy, co kto chce w namiotach oczywiście. Tutaj w drugim też postawimy. Czekaj, to trzeba wywalić, tego już nie potrzebujemy. Ja to przeciągnę, może tutaj postawmy to tutaj z boku.
O, dobra, dobra.
O, dobra, tutaj.
Może ja rozpalę ognisko, co?
Dobra, czekaj, o, to niech to zostanie. Tak, ognisko możemy, możemy rozpalić tutaj ognisko, tutaj gdzieś na środku, tak może.
Dobra, odejdź, odejdź, słuchaj, slow. O, o, proszę, dobra.
Namiot musimy odwrócić, żebyście... O, tu ładnie, dobra, jest! Dobra, ognisko później rozpalimy. Na razie jest dzień, to zrobimy ognisko W nocy. W nocy zrobimy to. Na razie w takim razie możesz...
O, odwróciłem mój do was.
Dobra, wezmę je, wezmę je.
O dobra, ale fajnie będzie. Super, a jak się zrobi noc, to będzie jeszcze troszeczkę tak straszniej, będzie creepy. <laughs> W nocy, w nocy nie wiadomo, co się dzieje w lesie, nie?
Uuu.
Dobra, ja idę...
I będziemy opowiadali straszne historie.
Dajcie siekierkę, każdy musi coś zrobić.
Uuu.
Ja pójdę po patyki, ja pójdę po patyki.
Proszę.
Ty idź coś upoluj, Majki, żebyśmy mieli do jedzenia. Niko, weź owoce, zbierz owoce z tego lasu, a
Tak jest.
Dobra.
Lumi udekoruj.
Ja tutaj wszystko może przygotuję.
Tak, weź mi daj tutaj jedno siedzenie, daj jeszcze łóżeczko, daj jeszcze jakieś tutaj rzeczy, to, to rozwalimy.
Okej. Dobra. Wszystko tutaj mam.
Uwaga, leci, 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 leci!
Wow, wow, wow!
Uhuhu!
SmileSlow, to prawie mnie walnęło. Uważaj trochę.
O, spokojnie, spokojnie, dobra, te drzewa niektóre spadają. Okej, tu będzie miało troszeczkę w drzewie, no i fajnie, dobra. To Lumi, zajmij się, ja idę po patyki!
Okej.
Dobrze, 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 ja idę po patyki, zbiorę gdzieś tutaj patyki, każdy ma swoje zadania, jak to na, na kempingu. Musimy się tym zająć, bo to ważne, nie? Trzeba mieć drewno, patyki, jedzenie i tak dalej. Dobra, ja robię tutaj, uwaga, leci, leci, leci drzewo, patrzcie, jak się przewraca. Ho, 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 i bum, walnięcie, ale drzewo spadło. No i zbieramy, tutaj wypadło, no i z tego mam oczywiście drzewo i później będziemy mieć patyki. Patyki są na rozpałkę. O, tu jest duże drzewo, wezmę tutaj, zetmę to. Eee, nawalamy, nawalamy, nawalamy. O, ale ciężko, ciężko się rąbie. Ej, patrz, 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 jakie to jest solidne, wielkie drzewo. Łamie się, patrzcie, jakie duże. Pff, ale walnęło. Wow, ej, to drzewo było dużo i dało bardzo dużo drzewa. Już mam dwadzieścia sześć sztuk, ale zaraz, zaraz. Ej, to się ściemnia. Słońce już zachodzi. <gasps> Ale się szybko ściemniło. Wow, już jest zachód słońca. Ale fajnie, tylko zaraz, zaraz. Słyszę jakieś szelestanie? Ej, czekaj, czekaj, słyszałem coś, widzowie. Jakby ktoś tutaj chodził i szelestał. Zaraz, zaraz. Skąd dobiega ten dźwięk? Halo, Majki, Niko? Lumi, to ty? Halo, jest tu ktoś? Nie prankujcie mnie, kto tu szelesta? Kto tu chodzi? Ale przyjaciół, ja tutaj nie widzę. Zaraz, zaraz, kto tutaj szelesta? Coraz głośniej, coraz więcej. Ej, zaraz, zaraz, chyba kogoś widzę. Ktoś tu stoi za drzewem! Ej, widzę, patrz, ucieka, ucieka, co to było? Co to było, co to było, co to było, co to było? Widziałem normalnie tam, przebiegło na prawo. Coś stało, dokładnie tego nie widziałem. Ej, i tam za drzewo poszło. Normalnie tam za drzewem zniknęło, ej. Dobra, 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 ja się cofnę, cofam, ej. Dobra, jeszcze... Przyjaciele, przyjaciele! <laughs> Lumi, Lumi, Majki!
Co ty, SmileSlow, robisz? Za tobą, tu jestem.
Majki, Niko, Lumi, Lumi, Lumi! Ło, ale się ściemniło, co jest? Ale zrobiło się ciemno mega.
SmileSlow, czemu ty tak krzyczysz mega?
Ej, się ściemniło, się ściemniło. Macie latarkę, macie latarkę, potrzebujemy latarkę.
No, no pewnie, że mamy latarki.
Ale się ściemniło mega. Dajcie pochodnie, postawimy pochodnie.
O, cześć wam.
Dobra, ej.
Patrzcie, upolowałem wam trochę jabłek, wam.
Ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy to wy chodziliście koło mnie? Yy, bo ja słyszałem jakieś szelesty, jakby ktoś normalnie chodził koło mnie w lesie.
Jak?
Ja tutaj przecież cały czas byłam i wyciągałam nasze rzeczy.
Nie.
Ja polowałem na króliki, mam taką łapkę tutaj.
Ale to nic nie słyszeliście, jak ktoś jakby po lesie normalnie chodził? Nie słyszeliście niczegoś?
Nie, nie.
A, może coś ci się wydawało, może się boisz trochę, bo nie śpisz w domku.
Niczego. Ej, dobra, to było dziwne. Dobra, ej, to było dziwne. Słuchajcie, jakbym coś słyszał e, i widział, normalnie tam coś przebiegało, chyba że to było jakieś zwierzę dziwne, nie wiem, co to za zwierzę. Dobra, trochę się boję.
Przecież tu jest dużo króliczków i innych rzeczy.
Zapalam, zapalam, zata, zapalam światło, zapalam światło. Normalnie, ej, co to, co to lata tutaj? Co to jest?
E, skąd one się wzięły tutaj?
Ej, to mucha! Mucha przyleciała! <laughs>
Ej, zobacz, ile ich jest u ciebie w tym.
A, muchy!
U ciebie są w namiocie.
Mucha przyleciała, co?
O, fu.
Ej, zaraz, zaraz, ile muchów tu jest? O nie, muchy! O fuj!
SmileSlow u ciebie śmierdzi w namiocie. <laughs>
Muchy! O nie, muchy do mnie przyleciały do namiotu, serio, wypadł muchy!
No przecież jesteśmy w lesie, to tutaj będą owady.
O nie, one latają, słyszę je, no wypadł z mojego namiotu! No nie!
A, denerwujące muchy.
A masz, a masz ty mucho, a masz ty mucho! Co za muchy tu latają?
Jak one brzęczą w ogóle. Ej, u mnie też były, won, fu.
No patrz jak leci, patrz jak leci, tam, tam, tam leci na drzewo. Ile tu much jest, no wiecie, no to kemping, no to las, nie?
A.
No właśnie dlatego.
No właśnie, to będą takie warunki. Dobra, chyba jesteśmy gotowi, ale nie mamy najważniejszego.
Ej! Kto był? Słuchajcie, mam pytanie, kto był kiedyś na kempingu, to kliknijcie łapeczkę w górę, widzowie, i napiszcie w komentarzu. Jestem ciekawy, ile osób z was kiedyś było na wycieczce szkolnej albo jakiejś z rodzicami. O, i tutaj właśnie, właśnie na kemping mam też fajne rzeczy. E, mam fajne rzeczy na wycieczkę. Na przykład latający dysk, piłka, którą możecie sobie pograć na przykład na wodzie, to jest piłka dmuchana, plecak, torba na kemping, możecie włożyć tam różne rzeczy i wiele więcej na moim sklepie. Wpadajcie, link w opisie, nowa kolekcja koszulek wleciała i też patrzcie, nowe breloki! Niko i Majki! Chodźcie tutaj, zobaczcie!
Idę, idę, zobacz, to ja!
Tak, to jest Niko!
I to ja jestem obok.
To jest Niko, zielony. Możecie sobie breloki przyczepić, już są breloki moich przyjaciół. Wpadajcie, sprawdzajcie, link w opisie oraz nowy bidon! Niko, przesuń się!
A, sorki.
Tutaj jest. To jest nowy bidon SmileSlow Team. Do tego bidonu możecie sobie nalać wodę i pojechać w podróż. E, nie wam się nie rozleje. E, link w opisie smileslow kropka p l. Dobra, no to w takim... O, mamy też darta do pogrania. Dobra, wszystkie rzeczy mamy. O, Lum już go... Oj, co jest? Ach, na drzewo wszedłem.
Ej, nie wchodź na drzewo. Ej, ale patrzcie, jak ja potrafię wchodzić na drzewo.
Przez to ten...
Uwaga. I e, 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 muszę na tą gałąź.
Wow, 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 patrz, patrz.
O nie, nie mogę.
Majki próbuje.
E, e, e.
<laughs>
Czekajcie na inne, pokażę wam, bo na
Co
E, e,
nich się
wy tam robicie,
e,
można wspinać.
chłopaki?
e, e.
Się nie wygłupiajcie!
Oni próbują wchodzić na drzewo.
Ej, patrzcie na mnie, patrz. Bam.
No może na drzewo, może na drzewo nie wchodźmy lepiej. Dlatego, że to jest niebezpieczne wchodzić na drzewo.
To nie jest dobry pomysł.
O, Lumi już gotuje obiadek, kolację, w sensie, bo tu już mamy...
A, nie mogę.
Będzie pyszna kolacja, będzie zupka.
Tak, mamy już tutaj noc, więc...
Uuu, ładnie pachnie.
Ale fajna, uuu, ale będzie super.
Dzięki, starałam się.
Ej, zaraz, zaraz. Ej, czekajcie.
E, coś szeleści?
Słyszycie to?
E?
Ej, słyszycie to?
Tak, ja to usłyszałem.
Ej, to...
Co to było?
Jakieś szelesty, jakby ktoś tu chodził.
O, o. Ale kto tu może być?
Ej, dobra, nie, bój, nie bójcie się, nie bójcie się, to przecież mogą być zwierzaczki.
Tak, może to te lisy.
Ej, słyszycie normalnie, jakby ktoś tu chodził, szelestał po lesie.
Tak.
Ej, ale blisko nas jakoś.
O, o.
Słyszę te szelesty normalnie.
Bardzo blisko.
Ej, zaraz, zaraz. Kto tu może być w lesie na kempingu? Normalnie wcześniej widziałem, jakby ktoś tam stał, chodził i teraz słyszę kolejne szelesty. To coś jest wśród nas. Normalnie tutaj chodzi, słyszę.
SmileSlow, ja się trochę boję.
Ja też się boję, może wracajmy już do domu, już koniec z tym kempingiem.
No właśnie.
Hmm?
Nie, nie możemy wrócić, dopiero przyjechaliśmy.
No właśnie, zostajmy na kempingu, może nic się nie stanie.
Eee, czekaj. Ej, tam! Widzę, widzę, coś tam jest, tam coś jest! Widzę, uciekło, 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 tam było, tam
E, ucieka, ucieka, widzę to.
Co to było?
było, tam było, tam było. Tam było normalnie,
Ale...
Eee, może naprawdę
było tam.
A, ja się boję, ja się boję.
wracajmy?
Do namiotu, do namiotu, wszyscy do namiotu, do namiotów, do namiotów, każdy do namiotu.
Ja też się boję, ja też się boję. E, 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 gdzie mój namiot?
Do każdego, do swojego namiotu.
A tutaj. E,
Niko, idź do swojego namiotu.
A, dobra.
Idź do swojego namiotu, dobra, każdy do swojego namiocie, okej. Każdy niech się chowa w swoim namiocie, w namiocie nic się nie robi. Może wiecie co, mam plan, rozpalmy ognisko, może te po prostu zwierzęta albo potwory się wystraszą, jak rozpalimy ognisko.
Masz rację, masz rację, pozbieraliście drewno?
tak jest.
Tak, weź, weźmy tak, mamy drewno, tutaj mam drewno, rzucam wam drewno i rozpalcie to, połóżcie, macie tutaj majki, Niko.
E, dobra, już, o, dobra.
Chłopaki, do roboty,
Chłopaki, dawajcie do
Dobra, dobra,
raz, dwa, raz,
roboty, do roboty.
dobra, dobra, już, już, już.
dwa.
Rozpalamy, rozpalamy, tutaj musimy ognisko. Żeby tutaj było ognisko, fajny kemping mamy, bo jabłuszka są, o, wezmę sobie jabłuszko jedno, o, se zjem jabłuszko.
I bam.
Mm, jakie dobre, jakie dobre jabłuszko, mm, ale dobre, ale dobre, bardzo dobre. Mm. O, już mamy ognisko, fajnie, usiądźmy sobie tutaj, każdy już siada sobie, o, elegancko, siadnijmy, Lumi, siadnij sobie, o, jedzonko, o, fajne mamy jedzonko, patrzcie, nawet jedzonko będzie się tutaj ładnie smażyło na ognisku, zjemy sobie fajnie.
Ja położę jedzonko. Pyk, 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 pyk.
No, może jakieś historie poopowiadamy, ja mam taką fajną jedną historię.
Uuu, dobra.
O, no to dawaj.
Okej, to, to słuchajcie, kiedyś, teraz taka fajna historia, to jest naprawdę się działo i uwaga, opowiem, opowiem wam.
Dobra.
Kiedyś szkolne dzieci ze szkoły pojechały sobie na wycieczkę.
Słuchamy.
O nie, to jest dla mnie za straszne, ja nie chcę tego słuchać.
I do lasu, ej, dodawaj, tu siadaj tu, co ty robisz, tu siadaj.
Majki, no weź no.
Dobra, no.
E, no dobra, dobra.
Wszyscy słuchamy.
Pojechały sobie do lasu i rozpaliły ognisko, zrobiły sobie jedzenie, tak jak my, ale nagle zaczęło coś ich straszyć.
O, fajnie. Mhm.
E, co, co, co to było, co to było?
Ła!
Yy, a co ich straszyło?
Nie wiadomo do dzisiaj, co ich straszyło, dlatego że oni poszli do lasu to sprawdzić, tam do głęboko do lasu. I już nigdy nie wrócili.
Co?
Ła!
Nigdy nie wrócili, nigdy ich nie znaleziono i nie wiadomo, gdzie są.
E,
Nie no, za straszne te historie są.
e, to ja będę trzymał swojego misia. E,
E, tak, tak, tak. I, I właśnie pamiętajcie jedno, najważniejsze, nigdy się nie oddalamy, nigdy nie idziemy do środka lasu, żeby wejść do lasu, gdzie jest tak ciemno, patrzcie, jeszcze jest ciemniej.
I zawsze się trzymamy razem wszyscy, pamiętajcie.
I zawsze trzymamy się razem. No, nigdy nie możemy się rozdzielić, bo jak oni weszli do lasu, to już nigdy z niego nie wyszli. Ej, czekaj, to się tam widziałem, nie?
E, dobra, chyba nie, już mi się coś w oczach myli. Dobra, wiecie co? Chodźmy spać, może po, połóżmy się. Chodźmy wszyscy spać.
Ja już jestem trochę zmęczona.
Tak, tak, zgaśmy ognisko już.
Dobra, ja idę, ja idę.
Zgaśmy już ognisko. A, gasimy, gasimy, weź, weźcie to, zgaście.
Ja już zgaszę, mam wodę zawsze przy sobie.
O, dobra, e, dobra, rozwaliłem.
O.
Okej, wszyscy, dobranoc, fajnie było, ale się skończyło.
Dobrej nocki!
Dobranoc, Lumi. Dobranoc, Majki.
Dobranoc, Majslo.
Dobranoc, dobranoc.
Dobranoc.
O, zobaczcie, widzowie, mam taką fajną poduszkę na moim sklepie smileslow kropka p l. Możecie wejść i mieć takie fajne poduszki akurat do spania. Fa, sam raz się położę na poduszce. O, dobranoc. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, nie, nie, zostaw mnie, zostaw. O, co jest, co jest grane? Ale mi się sen śnił, ale mi się zły sen śnił, ojeju. Przestraszyłem się, ej, miałem zły sen, ale czekaj, czekaj, e, to jeszcze nie jest dzień, ej, zaraz, zaraz, to jeszcze nadal noc. Coś słyszę, szelesta. Ej, coś mnie obudziło. Ej, zaraz, zaraz, pójdę to sprawdzić, pójdę to sprawdzić, e, obudzę moich przyjaciół. Ej, słyszę jakieś szelesty, jakby ktoś tu wchodził. Szelestał i słyszę, jak chrapią. Okej, Majki fajnie się położył, zasnął. Lumi tak samo śpi. Dobra, ej, idę sprawdzić. Co to, kto to szale szelesta? Kto to tu się szelesta? Jakieś słyszę szelesty? Tam coś widziałem, tam chyba coś przebiegało. Tam chyba coś przebiegało, nie wiem, to było dziwne. Majki, ni... <gasps> Gdzie jest Niko? Niko? Niko, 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 gdzie jest Niko? Niko! Niko! Gdzie jest Niko, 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 Niko? Niko, Niko! Ej, Majki, Majki, wstawaj, Majki!
O, jeszcze pięć minut, mamusiu.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj! Wstawaj, to nie mama, to jestem ja, SmileSlow!
Ale co, co się stało z Smileslow?
To...
Czemu mnie budzisz w środku nocy? A.
Słuchaj, widziałeś Niko? Widziałeś Niko?
E, no, był w namiocie.
Nie ma Niko, widzisz, nie ma Niko!
E, gdzie on jest?
Lumi, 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 wstawaj, wstawaj, Lumi, wstawaj, Lumi!
Może poszedł pod drzewo.
Wow, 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 co się dzieje?
Lumi, wstawaj!
Co tak krzyczycie?
Nie ma Niko! Przyszedłem, obudziłem się normalnie, bo miałem zły sen. No obudziłem się, sprawdziłem, wyspaliście, ale Niko zniknął!
A może poszedł sobie gdzieś się załatwić, no?
O nie.
O nie.
Nie pomyśleliście o tym? Może gdzieś tam jest za drzewkiem.
Nie! Nie można się rozdzielać, przecież mówiłem o tej historii, że jest historia, że nigdy nie możemy się rozdzielać.
A...
O nie, szukajmy Niko!
Masz rację, mieliśmy się nie rozdzielać.
Niko! Niko! Niko, gdzie jesteś?
Ej, poczekaj, Lumi, ty zostań może w tym, w obozie, a my poszukamy ze SmileSlowem.
Niko! Niko! Nie ma go nigdzie. Dobra, chodźcie tu, chodź tu.
Co? Wy pójdziecie poszukać?
Chodź tutaj, Ni- Majki, chodź tu.
Tak.
E, dobra, zróbmy tak, że my pójdziemy poszukać Lumi. Ty zostań tutaj, żebyś była bezpieczna. Zostań, zostań w swoim namiocie.
Dobra, ja może w swoim namiocie się schowam.
Tak, zostań tu w namiocie, tu, tu się zostań. My idziemy z Majkim e, się e, przejrzeć przez... No, no, przejdziemy się na chwilę.
Tak
Tylko się nie
I zaraz,
jest, to dobry pomysł.
rozdzielajcie. Musicie być ciągle razem.
zaraz wrócimy. Zaraz wrócimy, chodź Majki.
Dobra.
Okej.
Gdzie on mógł pójść?
Niko!
Hmm.
Niko! Niko, gdzie jesteś? Niko!
Niko! Hej!
Niko! Weź latarkę włącz i idź na lewą, a bo ja tutaj, czekaj, zobacz tutaj. Niko!
Dobra, ja pójdę w tą stronę szybko.
Niko! Tylko troszeczkę, dużo się nie rozdzielaj. Gdzie jesteś, Majki?
E, tutaj, za drzewem, tu!
A, włącz latarkę, no, włącz latarkę, żebyśmy się widzieli.
E.
Ja pójdę tędy prosto, a ty, Majki, idź troszeczkę tutaj z lewej, tylko da daleko się nie rozdzielajmy. Dobra, to idziemy.
Dobra, w porządku, idę.
Włącz latarkę.
Tak jest.
Dobra, okej. Majki włącz latarkę, ja też mam latarkę włączoną. Dobra, idziemy. Niko! Niko, gdzie jesteś?
Niko!
Niko! O nie, najgorzej. Gdzie on mógł pójść? Chyba, że te... O, czekaj, coś tu biegnie, coś widziałem.
Hmm.
Co to biegnie? Dobra, to tylko dzik. Dobra, to dzik. No nic, nic, nic.
Niko!
Dobra, nie, nie ma go, nie ma go. Musimy wrócić do Lumi. Majki, nie ma, nie, ja nie widzę go.
Tak, tu jestem, tu jestem.
Nie widzę go, chodź wróćmy, wróćmy do z powrotem i weźmy Lumi. E, mam pomysł, wejdziemy, wsiadamy, wsiadniemy do auta i przejdziemy się autem.
To jest dobry pomysł, bardzo dobry pomysł. Chodźmy szybko do obozu.
Niko! Niko!
E, gdzie on mógł pójść? A.
Niko! No nie ma go, Niko! Gdzie on jest?
O nie.
On miał krzywe oczy, wiecie, a on jeszcze dobrze chodzić nie umie. No nie. Czekaj, może ten...
Ej, Lumi, wróciliśmy!
Lumi, Lumi, wróciliśmy! <gasps> Gdzie jest Lumi?
E, Lumi? O, gdzie ona jest?
Lumi! O, o.
E, o nie.
O, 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 nie ma Lumi, nie ma Lumi, nie ma Lumi! Gdzie jest Lumi? Lumi! O nie!
O nie, SmileSlow, co my teraz zrobimy? Oni oboje zniknęli.
Rozdzieliliśmy się, najgorzej, co my zrobiliśmy, mogliśmy jej nie zostawiać.
Ajajaj.
Nie ma Lumi.
Mm, ja nie wiem, co teraz zrobić.
O nie, najgorzej.
O, my się lepiej nie rozdzielajmy.
Co teraz, co teraz, co teraz, co teraz?
A,
O, mamy problem. Lumi, Niko!
musimy ich znaleźć.
Nie Lumi, Niko!
Niko! Mm.
Dobra, e, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
Dobra, idę, idę za tobą, SmileSlow, nie rozdzielajmy się.
Dobra, tylko uważaj, ostrożnie, poważnie uważaj, żeby, żebyś tylko y, szedł za mną, dobra? Chodź za mną, chodź za mną.
Dobrze, pewnie, pewnie, idę za tobą.
Okej, dobra. Lumi! Niko!
Niko!
Niko! Lumi! Niko! Gdzie oni mogą być? Niko! Lumi! Gdzie oni są? Nic nie widzę. E, może czekaj, gdzie iść? W którą stronę mam iść? Lumi! Niko! Gdzie jesteście? Może tutaj? Ej, coś tutaj widzę. Coś tutaj jest opuszczone. Ej, zaraz, zaraz, Majki? Majki! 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 Gdzie jesteś, Majki? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Gdzie jest Majki? Przyszedł za mną, szedł za mną! Ej, zaraz, zaraz, przecież Majki szedł tutaj za mną! Gdzie on zniknął? O, o. Zaraz, zaraz, czy ja zostałem sam? Nie ma moich przyjaciół. O, albo to coś jest tutaj w lesie ich porwało, albo nie wiem, co się stało. Dobra, podejdę tutaj, zobaczę, tutaj coś jest. Podejdźmy, to sprawdźmy może. Niko! Majki! Lumi! Gdzie jesteście? Nie no, ale tutaj nic nie ma. E, są tylko pajęczyny, jakieś deski. Nie wiem, to jest opuszczone. Dobra, wiecie co? O, tam jest samochód. Wejdę do samochodu i pojedziemy samochodem w lesie i tak w ten sposób znajdę moich przyjaciół. To jest genialny pomysł, tak. Samochód, samochód. Wsiadamy i jedziemy. Czekaj, wejdę, uwaga, pyk, dobra, jestem w samochodzie. No to ruszamy, jedziemy! Jedziemy! Majki! Niko! Lumi! Gdzie jesteście? Patrzymy się, patrzymy się do... Zaraz, zaraz, kto tu siedzi koło mnie? Aaaa, to Jakiś jeleń!